Spróbuj nie powiedzieć wow challenge w Minecrafcie. Mamy 3 życia, jeżeli je stracimy, to przegrywamy. Będzie to naprawdę gruby challenge z Jackiem Frostem. Jesteś gotowy?
Zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale, bo dzięki temu nie przegramy tego challenge'u i sami spróbujcie zagrać to i napiszcie w komentarzu, ile razy wam się udało powiedzieć słowo wow, czy w ogóle. O kurde, co to jest?
To portal jest.
Ej, co to tak To widać przez niego od razu. Ej, to jest dobre. To jest dobre.
Fajowe.
O, fajne.
Kozak.
Ej, dobra, tu nie było co powiedzieć na szczęście. Co to jest? Ej, możemy się śmiać na szczęście!
No. <laughs>
Jest! Dobrze.
Dobrze, że powiedziałeś, zapomniałem. Yo.
Ja też, przez te challenge wcześniejsze. Zamknął rybę tam i co się z nią stanie? Ty, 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 ty. Ta muzyczka sama. Uuu!
Piramida!
Co? Co? Tak się piramidę robi z lawy?
Tak się da?
Co jest, człowieku? To jest dopiero to słowo bym powiedział.
Uuu. Ale jakie słowo?
<laughs> Którego nie możemy. Zakazane słowo przez Voldemorta.
Ja będę cały czas Jacka Frosta podpuszczał, widzowie, tylko cii, cii. Wy tego nie słyszycie jak coś.
Co tu się wyprawia? Bo... O, ale co to? Co to dało?
Patrz! Ej!
Jak w mieszkaniu.
Ale jakby tak Minecraft wyglądał.
Ło.
Co tu by się działo?
Dobra, jest dobrze, jest dobrze.
Kopiemy, kopiemy.
Ej, zajebiste. Ej, wiesz, że w tym challenge'u, że przegrać, trzeba cały czas prawie mówić w ogóle. Uuu, ale się odbił. Odkuł się.
Ale fajny edit w ogóle, fajnie to wszystko połączone. Ja nie mogę.
Zajebiste. Też mi się podoba. Zajawka, bardzo ładne.
Fajowo.
Znam synonimy słów fajne, dobre, <laughs> śmieszne. Ej, epicki jest ten Minecraft, naprawdę.
Ty używasz wszystkich określeń, tylko nie mówisz tego na W.
Co? No bo nie można go używać, na szczęście.
No ale weź użyj, no. Co się może złego stać?
Nie, <laughs> nie mogę.
Zobaczymy, co się stanie.
Mamy całe trzy życia, mamy całe trzy życia, nie spieszymy się.
O, papuszka, to jest... Co to jest?
Bardzo dobrze. Nie wiem, zamknął ją w szkle. Fakt.
Co z tego będzie?
O! Nie!
Ło! O nie!
Typ będzie budował całą...
Powiedziałem to! Powiedziałem to!
Co? Powiedziałeś to wow?
Tak!
Nie!
Tak!
<laughs> Masz jedno stracone, zajebiście.
Wcale nie fajnie.
Ej! Ja, ale może...
Nie no, wow, wow. Teraz powiem, że naprawdę wow. Już tak przegrałem jedno, to mogę teraz powiedzieć z czystym sumieniem.
Chciałbyś móc mówić, nie można więcej. Nie można, nie ma czystego sumienia. Co wow jest przegrana, ale jedno.
No nie no!
Wiesz, że ja też powiedziałem przez ciebie, potem...
No widzisz, też przegrałeś. Jest 1-1.
O, ale dobre. To jest dobre.
O.
On to robił 3 lata.
O nie!
O się wkurzyły!
Wkurzył Watachę!
Ej, ja bym to przegrał od razu.
Wataha pożera.
Przegrał. <laughs> W całości. Własne... Dobra.
Fajny efekt.
Ej, a, bo to typ z butami normalnie jest! Ty zauważyłeś?
No tak.
A, ja nie! <laughs> Myślałem, że... Jak typ to zasłoni z powrotem, żeby nie było dziury w restauracji?
Nie wiem. <laughs>
<laughs> To mówię ci, przesrane.
Co teraz będzie?
Tu co? Jeziorko jakieś, wodę da na pewno, ale do czego?
Dobra, skibidi woda, skibidi... Skibidi ściana.
Na pewno będzie komuś w dupę coś wchodziło, znając te memy, więc...
<laughs> Nie, oby nie, oby nie.
Nie wiem jakim cudem, ale na 100%.
I wtedy to na pewno powiem nawet te słowo na W.
<laughs> Tak, żeby tylko dalej pójść. Przegrać szybko jej. A, czyli taki wodospad. Aha, na ryby.
A, to takie akwarium.
A po lewej mamy przykład, a my się pytamy.
Bez kitu.
Po lewej stoi takie same, ale my jesteśmy najmądrzejsi na świecie.
O, widać. Tak, 300 IQ normalnie. Na minusie.
Tak, tak, jesteśmy genialni.
Tam, tam.
O, jakie diamenty, co to jest w ogóle?
Szmaragdy i diamenty. Ci dałem.
Chciałem ci dać przez jedną chwilę. Ty, te ryby wyleciały jak u nas w Polsce, teraz to susze są i ryby wylatują na brzeg.
Śnięte ryby.
Tak, śnięte, święte. O, to my, nas buduje.
Jesteśmy creeperami, jesteśmy wybuchowi po prostu.
Tak jest. Widzowie, napiszcie oczywiście w komentarzu, na jakim etapie jesteście, czy udało wam się. O! Ale mam blisko tego słowa, zawsze na W zaczynam.
Ale ty powiedziałeś o! To sprawa się liczy. Pół serca ci zjadło teraz za karę.
Pół serca przez powiedziałem, że W osobno i O osobno. O! Nie ma O. <laughs> 1/3 serca.
<laughs>
Kurde, jaki typ!
Co tu się dzieje?
Co jest?
Jaki parkour, parkour?
Jaki parkour dobry! Jaki typ? Jak to jest możliwe w ogóle?
Skacze jak normalnie powalony. Na cheatach.
Skacze jak poparzony.
Na cheatach jest, jak nic.
Co jest? Widzowie, jak tak umiecie, napiszcie w komentarzu obowiązkowo. Przemek, ty tak umiesz?
Nie, ja tak nie umiem, co ty?
<laughs> Ja też nie. To jest porażka, że my tak nie umiemy, a to takie łatwe niby. I jeszcze wyląduje. Tak, na wodzie!
Nie.
Co za typ!
Teraz...
Co oni grają? Ej, zajebista jest ta gra.
Jakaś animacja taka jakaś, nie wiem.
Wow, ja pierniczę. Ej, zajebiste.
Ale to nie jest Tetris, to jest coś takiego jakby...
Fajne, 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 podoba mi się.
<laughs> Przecież zaśmiać się mogę.
O! O! Oho! No, to prawda.
Pom, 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 porom, pom, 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 pom.
Pom, pom. O! Chudy byk na kurze.
Pomysłowe, chudy byk! Jeszcze o tym przed chwilą mówiliśmy.
<laughs> Na kurze. Ej, jest dobrze, jest dobrze. Da się, naprawdę da się nie mówić tego słowa zakazanego.
Ale jakiego? Bo ja zapomniałem.
Kompletnie, bo nie ma nic satysfakcjonującego. Jakiego słowa? Mamy jeszcze trochę żyć, mógłbym powiedzieć. Chyba mamy, bo nie wiem jak montażyści. Często w tym challenge'u jest tak, Przemek, że się nie zauważa, że się go mówi, niestety.
Oby tak nie było. Chcę oglądać dalej, bo chcę oglądać dalej.
Żadne o.
To jest za mocne.
Tak, tak. Dobra.
Armia.
Ej, fajnie, zbuduję 4 typków. One chodzą normalnie?
Ta, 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 ta. Power Rangers, ej, ty, tak, to...
Power Rangers? Takie ruchy zrobił.
Bo jakieś ruchy zrobił takie. Tu, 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 tu.
Dziwne, no. Co to za jakaś rozkmina jest wielka?
A gdzie? Co to jest? Ej, do czego to dąży?
Nie mam pojęcia, ale chciałbym się dowiedzieć.
Statuetka na miecze? Czy jakaś automatyczna zbrojownia?
A?
Że cię ubiera od razu w strój cały.
Co tu się dzieje? W ogóle chłop tu normalnie, nie wiem. Sklep buduje?
A!
A.
Okej, po prostu na miecze szaf.
Pomysłowe, nie powiem. Fajne, fajnie wyglądało.
Co nie, pewnie na creative gra.
No ale on, zobacz, na wodzie znowu ląduje, nie?
No ja wiem, ale tak żadnego serca mu nie zabrało nic.
No, aż dziwne.
Może ma armor. Ciekawe, zabił go, sprytne, bardzo ładne.
A tu <laughs> 5 na 5, elo.
5 na 5.
O nie!
<laughs> O.
I blue screen wyleciał. Najgorzej. Komp do wymiany.
O. Nie ma tu tego słowa, nie ma co znaleźć. Dobra, dajcie jakiś satysfakcjonujący klip w końcu!
No właśnie, gdzie są te satysfakcje?
Co jest? Trzeba oglądać godzinę, żeby... O! O człowieku! Dobra, zachwyciłem się.
Piękne to było.
Było epickie. Tego oczekiwałem, tego oczekiwałem.
Piękne to było. <laughs> A to?
Ej, to jest fajne w ogóle. Na górze lód, po lewej lawa, na prawej susza.
Wszystkie cztery żywioły.
Wszystkie... O! Co? Ej, dobra!
Mega!
Nie mów, że cię nie zdziwiło to.
No zdziwiło w opór!
Szok! Szok! Szok!
Ja jestem w szoku, ja myślałem, że to będzie jakiś filtr, a to naprawdę pod takim, wiesz, kątem perspektywa, wszystko wykminione, nie?
Wow! Stary, ja też myślałem, że to jest klocek zbudowany z trzech różnych tych, jak to się nazywa, co ogień, woda.
Tak. Żywiołów!
Żywiołów, tak jest!
O, a to? Co to będzie? Jakąś szafę, coś tego?
W ogóle pracująca wątroba.
<laughs> Wątroba! Wątroba, jelo, chłop powiedział wątroba.
<laughs> Wątroba pracuje, working wardrobe. Pamiętajcie, widzowie, pracująca wątroba.
No, Jack Frost bawi i uczy angielskiego, także jeżeli potrzebujecie korepetycji, to Jack Frost zawsze jest na posterunku.
Stary, ja grałem 100 dni i nie potrafiłem zrobić kilofa, oni szafę robią.
<laughs> To nie szafa, to wątroba!
Co oni robią, że tak wsadzają?
O nie. Patrz, to jest funkcjonalne normalnie, coś tu się będzie działo.
Ej, epickie, to jest na modach czy nie? A nie, na modach chyba.
Jakiś przycisk?
Okej.
A, myślałem, że ten przycisk coś będzie robił.
I co teraz?
Czemu ten przycisk? No, dziwne.
Nic nie robi, nic. Się okazało. Ej, co to jest? To jest jakaś noga typa? Coś takiego?
Może być, może być.
To jest coś dużego będzie. To coś wielkiego będzie.
Wielkie. O człowieku.
Co? Ile to się buduje, Przemek? 40 lat pewnie. Przez nas robione tak.
To pewnie jeszcze, wiesz, jego ojciec to zaczął budować.
<laughs> Stare dobre czasy, tak, dziadek.
Kiedyś to było. To po prostu drzewo?
A to jest drzewo po prostu. O!
Bu! Oj, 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 no wielkie drzewo, no.
Ej, dobrze nam poszło.
Dobrze, no.
Jestem dumny z nas. Chyba nam się udało wygrać challenge pierwszy.
Tak, totalnie.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, ile razy wow powiedzieliście podczas całego filmu. Moje wow już się teraz nie liczy, obydwa. A ty, Przemek, jak ci poszło?
No, ja myślę, że daliśmy radę, udźwignęliśmy te ciężary.